Marcin, ready.
O kur... Kto to Marcin? Ja nie znam.
Łukasz!
No.
Łukasz!
No.
A, Łukasz.
Ręką nie oszukasz, no.
A.
W ogóle ja chciałem dać cenzurę na ten film, na przekleństwa, żeby to lepiej poszło, ale się nie dało, bo za dużo tego było, tam by było tylko cenzurę słychać.
No.
Yy...
Eee... Tak, tak było cały, cały, cały film tak wyglądał.
Kurwa, to pierdolę zaje... Super, kurwa, ruchany.
Jesteś głupi.
A, tu są kamery.
No.
Nikt mi nie powiedział. Masz coś ciekawego?
Nie mam pieniędzy, kurwa, trzeba nafarmić.
O, za dziesiątego levelu masz tego.
Ale trzeba kupić, kurwa.
Kamerę.
Nie mam dziesiątego, mam dziewiąty.
To. To ja sobie biję. No
Ja pierdolę swoimi
Ej.
wiem!
uszami, kurwa, nie brzuchem, no ja pierdolę cyckami, kurwa, że masz duże.
No wiem! Wiem, ale mówię, mówię ci...
Bo chodzisz, kurwa, na siłownię.
Nie chodzę.
Kurwa.
Jak zobaczyłem cię wczoraj, powiedziałem, że jednak to walę.
Chyba, kurwa, konia walisz.
Ćpać.
Kaczka, co ty ćpasz na tej siłowni, kurwa? Za dużo sterydów, czy co?
<laughs>
Amoniak, amoniak bierzemy przed.
No jak idzie, kurwa, waga piórkowa na siłownię, podnosi, kurwa, ciężary, no to mu odpierdala. Myśli, że jest kulturystą.
Ja jestem...
<laughs> Myślisz, że jest kulturystą, on jest kulturalny.
<laughs> Ja jestem kulturalny, nie to co wy.
Kulturalnie przyjebano. Aha, rasista.
Tak, jestem rasistą wtedy, kiedy trzeba.
Oho.
Czyli zawsze, kur...
<laughs> A ja, ja,
W moich oczach widzę raj.
raj.
Daj mi dupy, daj.
No jak to lubię, no okej. Ja, ja, jak ja na przykład chodziłem na siłownię, to,
Kurwa! Nie chwal się już tym tak.
no ale nie, to dlaczego tak wracać do Śląska, co nie?
No.
No, moim, moim takim y, typem, który jakby mnie uczył, ogarniał mi wszystko na siłowni, co nie? Układał mi plan i tak dalej, taki trener, coś tego typu,
Aha, aha, aha,
No.
to był Ślązak, co nie?
aha, aha. O kur...
Tego typu.
Aha, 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 no, no, aha, aha.
No i oni, wiesz, jak oni gadają czasami śmiesznie, no to tak jak ty czasami, wiesz, nie da rady zrozumieć. Aha, aha, aha.
Mhm.
No, ciekawe.
No, spoko. No, zajebiste.
Ej, ale najgorsze jest to, że jak ja bym miał wstawiać te wszystkie momenty, jak je kaczkę, to by sobie ludzie pomyśleli, że my go kur...
O.
nienawidzimy, nie?
Nieprawda?
A tak nie jest?
E.
Aj.
Niemiłe.
Taczka łobuzie, wsadzimy ci ch**a w buzie.
Jak ja nienawidzę, jak coś tu.
Taczka łobuzie, wsadzimy ci ch**a w
Ja, ja w ogóle...
Zamknij się, bo się
buzie.
Ja, ja ci słyszę, ja tam z Pixel słyszałem, że mnie zdradzasz ogólnie, więc...
przejdę znowu. E?
He?
Z Mariką mnie zdradzasz.
To oczywiste.
Wiesz, z kim on mnie zdradza? On ma chyba czterech kochanków.
Ile?
Daj mi spokój.
A nie pięciu?
Ile? Start.
Co kurwa ty mówisz do mnie, ty?
Zapomniałem.
Zapomniałem.
Ty za, cały czas zapominasz, ty mózg sobie ten przestaw.
Ale dlaczego ty mnie tak nienawidzisz?
Przykro mi.
Subskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę i dzwoneczek. Dziękuję.
Widzisz, puściłeś kurwa filmik, teraz ludzie zaczęli w to grać.
No kurde, ja jestem takim wpływowym influencerem.
<laughs> Trendsetter.
Influencerek je-
Ej, ale ja nie będę y, takim prawdziwym influencerem, bo mnie małoletnie dziewczyny nie interesują.
<gasps> Nie.
Ale wiesz, twoje gusta wraz z populacją mogą się zmienić.
Więc no. A no tak, no.
Co ty kur...
Jak y, napalone fanki zaczną pisać, to już to mogę ogłupieć. No, to racja, racja.
No, no.
Ja pier...
Oj.
No kurwa, ninja.
Sorry, zjeba...
Elo.
No i kurwa, i to ja zawsze psuję, to on zawsze psuje. No, no właśnie, kurwa, się...
Kurwa,
No, no właśnie, no właśnie, kurwa, jak można tak robić, kurwa, w ogóle, no.
chodź to kurwa pierdalaj.
Kurwa, no nie, nie mogę, nie mogę, kurwa, no.
Elo kur... Wchodzimy!
Kogo zauważył? Kto lata z kątówką i otwiera kurwa cokolwiek?
Ja.
To wypierdikujecie kurwa z lobby.
Nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
Ale ty masz spik z dobrą dziewczynę i jej nie doceniasz.
Ja ją doceniam.
Prawda. Nie docenia mnie.
No.
Marika, jak chcesz, to jadę ci po sklepie po jednorazówki, cokolwiek chcesz, to ci jadę co chwilę.
Masz rację, masz rację, przepraszam, <laughs> przepraszam za te słowa, nic takiego nie było, nie powiedziałam tego.
Będę brał cię.
Gdzie?
Aucie.
Mnie?
Ehe.
E?
Kaczka do auta.
To się pytam, gdzie jesteście.
Szybko z tą lodziarnią, śmieciu. Sorry.
<laughs>
O, sorry.
Marika w kiblu wypędza demona, bo się drze.
Okej. Ja na chwilę z dwóch.
Zabiję cię.
Też cię kocham.
Chuj ci w dupę. Czemu tutaj masz... Łukasz.
Tak. Jestem z Pizgus, nie Łukasz.
Pierd...
Dziękuję.
Spoko.